Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowym odcinku Bitwy Tygodnia i dzisiaj przejedziemy się typem sześćdziesiąt jeden razem z Napsterem. Napster świeci tutaj na niebiesko, nie wiem dlaczego, czy kogoś przez przypadek trafił, czy może to był jakiś, yy, jakiś odwet za, nie wiem, taranowanie, czy strzelanie do niego, nieważne, nie wnikajmy w to. Ma dwa tysiące W N, więc chyba nie jest najsłabszym graczem. Z klanu P M H C A. Powinniście znać ten klan, bo on jest dość długo na mapie globalnej, to jest polski klan. Przyjmują oni raczej, raczej młodszych graczy, nie tak jak w S B P. Klan całkiem niezły, muszę powiedzieć, bo dość długo utrzymują się na tej mapie i mają jakieś tam mniejsze i większe sukcesy, więc powinniście ten klan kojarzyć. Mapka Erlenberg, czołg typ sześćdziesiąt jeden i bardzo ważne dla tej, dla tej mapy, jeżeli zaczynacie z północy, to nie przejeżdżajcie przez most, naprawdę to się bardzo źle skończy. Tak samo jeżeli zaczynacie z południa, nie przejeżdżajcie przez most, bo się właśnie tak wystawicie na ostrzał, jak te czołgi w tym momencie. Nie wiem, czy to Napster ich wy-, wyspotował, czy ktoś inny, w każdym razie te czołgi są wyświecone i zobaczcie, teraz będą za darmo tutaj zgarniać, zanim dojedziecie tutaj do tego, do tego zamku, to jesteście przez bardzo długi okres czasu na otwartym polu i tak właśnie jeżeli się uda was złapać na gąsienicę, tak jak tego lwa, to możecie w bardzo szybkim, w bardzo szybkim tempie zejść tutaj już sobie do, do garażu i odpalać następną bitwę, bo tak jak mówię, to jest bardzo duży otwarty teren i jeżeli tutaj się dużo czołgów ustawia, widzicie, że są tutaj T D ki, czołgi ciężkie, czołgi średnie, to można bardzo szybko zakończyć grę, tak jak właśnie to się stało z tym lwem. Dlatego nie polecam, naprawdę, to jest, to jest, to jest bzdura, przejeżdżanie tutaj mostem i przejeżdżanie tędy mostem. Pamiętajcie, że to jest bitwa, bitwa spotkaniowa, więc ona się rządzi troszkę innymi prawami, ale generalnie jeżeli zajmiecie tą stronę, to powinniście być w stanie tutaj tego kapa w jakiś sposób bronić, natomiast przy normalnej bitwie yy, bronienie tutaj kapa i tutaj kapa jest łatwiejsze odpowiednio z tej górki yy, i z tej górki. Naprawdę przejeżdżanie za most bardzo często się yy, bardzo źle skończy, zresztą zobaczycie to za chwilę, ale nie uprzedzajmy faktów. Yy, Pierwsze tutaj, yy, pierwsze koty za płoty, czyli lew został zniszczony, można się przesunąć do przodu i atakować kolejne czołgi. Tutaj piękny strzał w I S U sto pięćdziesiąt dwa. Spokojnie sobie Napster podjeżdża, widzicie, nie wychyla się specjalnie, to nie jest zbyt opancerzony czołg. Ta wieża coś tam potrafi rykoszetować, natomiast za bardzo bym na nią nie liczył. Czołg w grze przypomina mi bardzo Pattona dziewiątego tieru amerykańskiego. Słyszałem, że go troszkę poprawili względem tego, co było, bo wcześniej został trochę, trochę za bardzo osłabiony, natomiast z tego, co pamiętam, grałem nim bardzo dawno temu, to właśnie bardzo, bardzo podobnie się gra tym Pattonem i typem sześćdziesiąt jeden. Są to, są to czołgi, no może nie identyczne, tu bym przesadził, jeżeli powiedział, że są identyczne w grze, natomiast są do siebie podobne. Dobra pozycja tutaj Napstera, widzicie, ma tego Isa trzeciego wystawionego, tam jeszcze trzy czwórka, niestety tutaj trafiła go, zaraz powinien je spokojnie oddać w przedni pancerz, tak jest. No i sobie będzie po tej górce wjeżdżał, wykorzystywał dobrą, dobrą tutaj depresję działa po to, żeby oddawać strzały w czołgi przeciwnika.
Strzał w sześć, w sześć dziewiątkę udało się jakimś cudem trafić, ale już odjeżdżała, ale jeszcze złapała jeden strzał. dwa tysiące sześćset nastrzelane w tym momencie, cztery do czterech, więc dość wyrównana bitwa. No i Napster tutaj będzie sobie pomału, pomału atakował czołgi, które znajdują się tam właśnie w okolicy, w okolicy zamku. Tutaj musi uważać, z przodu jest T trzydzieści, gdzie jest za górką schowana, ale póki co ona nie wyjeżdża, więc nie stanowi jakiegoś specjalnego zagrożenia. Będzie się musiał to martwić później, jeżeli ona się tutaj nie pojawi. No a czołgi przeciwnika, jak widzicie, widzicie, kończą się tutaj, bo niestety nie są w stanie wytrzymać takiej przewagi czołgów z drużyny Napstera, z czołgów z drużyny zielonej. Po prostu jest ich tutaj zbyt dużo, żeby te czołgi były tu w stanie, w stanie wytrzymać. Gdzieś tam I S siódmy jest jeszcze, może się go uda tutaj przebić. Niestety ten pocisk gdzieś zupełnie poleciał w kosmos, w pustkę i nic się tam nie stało, więc Napster sobie spokojnie przeładuje i za chwilkę powinien tutaj dalej obrabiać tego I S A siódmego. Z tyłu mamy Ferdynanda, mamy I S A trzeciego i sześć dziewiątkę, która właśnie zakończyła, czyli już jej nie mamy. No i ta T trzydzieści nieszczęsna. Tutaj Napster myślę, że cały czas nie wyjeżdża zbyt odważnie do przodu, bo boi się, że ta T trzydzieści gdzieś tam się pojawi. Widzicie, cały czas sprawdza tutaj myszką, czy ta T trzydzieści go gdzieś nie widzi, gdzieś go nie wyspotowała i nie odda mu za chwilkę śmiercionośnego strzału, który pozbawi go większości jego H P. No ale ponieważ nic takiego się nie dzieje, to wyjeżdża i dokończa po prostu tego I S A siódmego. Już jedną dyszkę mniej, u przeciwników były dwie, więc już w tym momencie nie ma nikogo. I S siódmy troszkę zirytowany, no ale cóż, raczej powinien sam się zastanowić, dlaczego przejechał przez most i dlaczego stał się takim łatwym celem. Następnym razem powinien nad tym przede wszystkim pomyśleć, a nie wyzywać tutaj Napstera od tego, że go zniszczył. No takie są zasady tej gry i na tym ona polega, żeby niszczyć czołgi przeciwnika właśnie. I z trzeci pięknie strzał w, tutaj w tylną część kadłuba, weszło gdzieś tam pod ten pancerz warstwowy, który znajduje się nad gąsienicami i I S trzeci też został wysłany do piachu. Tutaj pomimo tego, że tych czołgów zielonych było dość dużo, to widzicie, że one jeszcze zostały tutaj ładnie, ładnie zniszczone, więc został tylko Napster i E pięćdziesiąt gdzieś na środku, no i ten T trzydzieści, który gdzieś o tutaj właśnie kampi. Widzimy tę T trzydzieści. Oczywiście Napster nie może tutaj wyjechać w tym momencie, bo, bo ta T trzydzieści byłaby mu w stanie zabrać większość H P. Artyleria strzeliła, ale nie udało się jej trafić, no ale pięćdziesiąt zajeżdża już od boku, więc za chwilkę powinna ta T trzydzieści się odwrócić na, na pięćdziesiąt. Właściwie dostała od niej strzał, no i też ją wysłała do garażu. W tym momencie jest czas dla Napstera. Jeżeli T trzydzieści strzeli albo jakiś tedek strzeli, a jesteście jego blisko, to zawsze wyjeżdżajcie i po prostu starajcie się go jak najszybciej wykończyć. Pamiętajcie, że takie duże działa mają, mają długie przeładowanie i to należy wykorzystywać. Arta strzeliła, więc tutaj Napster będzie miał chwilkę czasu na to, żeby, żeby jej oddać. Gdyby ta arta celowała w tym momencie, to oczywiście musicie się ruszać, nie stójcie w miejscu, bo będzie was łatwo wykończyć. Natomiast, natomiast ponieważ Przed chwilą ta arta oddała strzał, no to Napster może stanąć spokojnie, wycelować sobie i wysłać ją do garażu. jedenaście do jedenastu. Druga strona oczywiście padła, tak jak powiedziałem. Naprawdę w osiemdziesięciu procentach przypadków dzieje się właśnie, chyba że jest jakaś taka bitwa do dwóch albo do trzech, ale w osiemdziesięciu procentach przypadków zdarza właśnie jest tak, że jeżeli drużyna, która zaczyna z południa, przejedzie za dużo czołgów przez most, to przegrywa. Tak samo tutaj, jeżeli za dużo czołgów przejeżdża przez most, to ta drużyna przegrywa. Pamiętajcie, że naprawdę ten, tych mostów nie warto przekraczać. Tam można wysłać sobie jakiegoś innego spotera, który stanie w krzaku, można sobie pojechać medem, zrobić szybkie kółko, natomiast przejeżdżanie czołgami średnimi, ciężkimi i T D Kami przeważnie kończy się bardzo, bardzo źle, bo tam nie macie się zwyczajnie gdzie schować, a jeżeli zostaniecie wyświeceni po drodze, to, to po prostu będziecie zbierali strzały za darmo. Nie wiem, czy tutaj udało się trafić tą pięć czwórkę. Wydaje mi się, że, że mógł ten pocisk wejść, natomiast zostały tutaj tylko dwa A P C R-y, czyli zwykła amunicja na czołgu typ sześćdziesiąt jeden i za chwilkę będzie musiał tutaj się posiłkować Napster hitami. Póki co objeżdża sobie tutaj mapę od południa, wykorzystuje ukształtowanie terenu po to, żeby się schować przed przeciwnikiem. Nie jedzie tędy, bo jeżeli byście pojechali tą drogą, no to będą mogli do was strzelać z całej górki, z miasta, natomiast tutaj, jak widzicie, są takie zagłębienia terenu, za którymi możecie się schować, wykorzystać swoją depresję działa, w jakiś sposób ukryć się przed przeciwnikiem i zaskoczyć go podjazdem z drugiej strony. Bardzo dobrze, że tutaj czołgi, oba czołgi trzymają się razem. Bardzo mądra arta, która nie stoi w jednym miejscu, nie czeka na to, aż przeciwnicy przejadą przez ten północny most i ją zniszczą, tylko przestawia się na tą bezpieczną pozycję, gdzie Napster ją przed chwilą wyczyścił, gdzie wie, że nikogo nie będzie i po prostu stamtąd będzie próbowała oddawać strzały. T trzydzieści tutaj śmignęła pociskiem nad głową Napstera, na szczęście go nie trafiła. Napster, zobaczcie, też nie wyjeżdża za szybko. W tym momencie już zniknął dla, dla tej T trzydzieści, bo już ponad dziesięć sekund to trwa, więc objeżdża, szuka innej pozycji, wyjedzie tędy, teraz strzeli. Pamiętajcie, że w takich sytuacjach nie wolno wyjeżdżać w tej samej, w tym samym miejscu za każdym razem, bo po prostu przeciwnik może czekać, albo nie on, tylko jego koledzy mogą czekać, aż pojawicie się w tym samym miejscu i za darmo oddadzą do was strzał. Nie zdążycie szybciej strzelić niż on, który będzie miał jeszcze skupiony celownik na maksa i po prostu was zniszczy. T siedem jeden objechała całą mapę, jak widzicie, i ściga tą lorkę. Ta lorka nie ma tutaj raczej dużych szans w starciu z T siedem jeden przeładowanym. pięć pocisków to jest za dużo dla takiej lorki i właśnie tak się stało. Ten Loren został zniszczony. No i T siedem jeden zasuwa tutaj na południowy most. Czy się uda go trafić? Za chwilkę zobaczymy. Pięknie, idealnie go trafił. Jeszcze zdjął mu gąsienicę. Widzieliście, udało się zdjąć gąski. Tutaj za, zadriftował ten T siedem jeden. Napster strzela w to samo miejsce, ponieważ liczy na to, że nie miał T siedem jeden zestawu naprawczego i właśnie dzięki temu go rozwala. T siedem jeden jest z głowy. To bardzo, bardzo ważne, że udało się tą T siedem jeden rozwalić, bo inaczej ona by tutaj świeciła oba te nasze czołgi i przeciwnicy mogliby do nich oddawać darmowe strzały. Natomiast najważniejsze, co się w tym momencie dzieje, to zobaczcie, że F V i nasz typ sześćdziesiąt jeden nie rozdzielają się w żaden sposób, tylko jeżdżą cały czas razem. To powoduje, że mają większą, większą siłę ognia, są w stanie we dwóch więcej zrobić, mogą się osłaniać wzajemnie, atakować przeciwnika z różnych kątów. Natomiast Drużyna przeciwna, przeciwna, pomimo tego, że miała cztery czołgi, to najpierw T trzydzieści się oddzieliła od stada, potem T siedem jeden się oddzieliła, a teraz widzicie, że oddzielił się tutaj T pięćdziesiąt cztery. Nieszczęśliwy strzał tuż pod jego, tuż pod jego pancerz, tam gdzieś na ziemi wybuchł ten pocisk, ale teraz już powinno wejść tutaj bez problemu, tak jest, jeszcze widzicie, nasz typ sześćdziesiąt jeden zajął go od przodu, F V go objechał i już czołg został wykończony, rozdzielił się z T trzy czwórką, oni przyjeżdżali pojedynczo i dlatego właśnie giną. Gdyby cały czas grali w grupie, gdyby próbowali zagrać razem, to pewnie by im się to udało. A teraz jeszcze bardzo ciekawy medal, czyli oko za oko. Polega to na tym, że wy strzelacie i ktoś strzela i się razem niszczycie w tym samym momencie. Bardzo fajny i ciekawy medal. Trudny bardzo do zdobycia, bo to trzeba troszkę szczęścia i przypadku do tego. Kiedyś udało mi się coś takiego zrobić, ale niestety takich medali wtedy nie przyznawano, więc bardzo ciekawy, ciekawy medal oko za oko, gratuluję. Świetna bitwa, pięć tysięcy pięćset obrażeń, ale tam coś było jeszcze chyba na ślepo, z tego co pamiętam. Wy już widzicie screena, ja tego nie pamiętam w tym momencie, ale to jest chyba ponad sześć tysięcy obrażeń. Bardzo fajna bitwa, oczywiście M K. Mnie się M K jeszcze nie udało na tym czołgu zrobić, ale mam nadzieję, że niedługo się to stanie. W każdym razie świetna bitwa Napstera i gratuluję, gratuluję naprawdę bardzo, bardzo dobrego wyniku. Dobra, tyle w tym odcinku, trzymajcie się, cześć!